Siema moi najlepsi ludki tutejsi zebrani. Słuchajcie, nie mam mocy. Nie mam mocy. Byliśmy na seansach. I palę se teraz w kozie i patrzę w ogień. I teraz tak. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mi doradzali, piorą mi łeb. Trzeba czasem. Nie jestem kimś, kto się będzie wywyższał jak debil. Aczkolwiek czasem piszę komentarze, wiecie jakie, ale do ludzi topornych. I ja się bardzo słucham, wyciągam wnioski po czasie. Znaczy po czasie, no doradzam się. Rafał mówi od razu, kup tę płytę. A ja mówię blachę. Nie będzie blachy. Jest płyta i będzie kładzone to. Takie cegiełki. Mamy klej ten do dziewięćdziesięciu stopni, no tam tyle na pewno nie dojdzie i, i teraz tak, będzie zabudowane odtąd. Tu Rafał mówi, żeby zrobić taki cyk, tu i tu zjechać. Tymi właśnie płytkami, na tej płycie różowej, nie? Deszcz zaczyna padać znowu. A tak se przepalam, po prostu łeb resetuję i kochani, weźcie żony swoje kiedyś na seansę. Wkręciłem nowe osoby, które przyjechały, poszły, na, posiedzieli, na drugi dzień powiedzieli, że nie idą, bo to nie dla nich. Przyszli. Przyszli i już się wkręcili. Nie bójcie się, że nagość, nie musisz się rozbierać jeden z drugim w ręczniku. To są nowe przeżycia. Jeszcze ja Oskar Wawrzyniak był. Ja go poznałem osobiście, nie wiem, czy to oglądać będziesz, ale pozdrawiam. Dla mnie to jest obecnie numer jeden w Polsce, który potrafi zrobić spektakle takie z życia wzięte, machając. Kto zna Oskara i trafił, to potwierdzi te słowa, nie? No i tak no, rozgadałem się. Wrzucę jeszcze trochę tych y, y, termy azzun, to się nazywa Hotel azzun pod Olsztynem. Co nieco tam powrzucam. Dzisiaj jeszcze jest tam Nikola też Szczepańska, która tam stacjonuje na co dzień, a Oskar jeździ po Polsce w Czeladzi. W Czeladzi macha. Tam jest numer jeden w Polsce, tam jest, tam są jedni z najlepszych ludzi, nie? No i tak se palę i powiem wam tak, zacznę testy, jak to już będzie zrobione tutaj bardziej, nie? Wiecie, żeby można yy, no dać, na przykład rozpalam o trzynastej, wrzucam trzy brykiety, na przykład dębowe, czy tam jesion, drewno i będę wam mówił, jak on trzyma, nie? To jest piękne, przymykacie sobie cyku pyku i to sobie powolutku, parę sztapek i to będzie z siedem sześć godzin trzymać. Naprawdę ten piecyk fajnie trzyma. Tu można upuścić sobie coś, można to zdjąć. Fajna sprawa. Na początku najlepiej troszkę rozgrzać rurę, jak ktoś nie był dłużej albo ma za krótko, no to może troszkę dymić, ale ja już po prostu nawet tak, no nie było raz dwa dni. Otwieram i tam, wiecie, karteczkę, żeby zassało i cześć pieśni, nie? Od góry rozpawam, rozpalam, mówię, rozpawam. Z początku tak słabo trybi, to przy odpalaniu robię tak, wiecie. Zobaczcie, jak cuk się robi. Widzicie? Jak się otworzy. Jak się przymknie, tego nie ma. Ale jak to rozkręci się na maksa, No to tak dobrze się pali, ale jednak jak się drzwi otworzy, to robi się dopalacz, nie? Ale to jest niepotrzebne. Jak już się wam tak w miarę rozpali, można sobie zamknąć ten koreczek. Ja robię tak, jeden obrót, drugi, trzeci, no to w sumie półtora obrotu, nie? Dobra, nieważne. I tyle. Blacha. Zakupiłem nową blachę, będzie ładna taka blacha pod piecyk. Nie podoba mi się. <laughs> Wiecie, jak to jest. I także w tym tygodniu możliwe, że to już będzie po prostu skończone, nie? Wuja Rafał tutaj schody zaczął. O tutaj teraz na razie poprzymierzane. Zostawiamy ten beton. Nie chce mi się tego kłuć, tego i tak nie będzie widać. Możecie sobie gadać co chcecie. Mogę tą tylko ziemię wybrać tutaj, nie? Bo to i tak pod spodem i pod schodami nikt tam łazić nie będzie, nie? Stare schody leżą tam. Jestem tak wypompowany. Dwa dni seansów saunowych. Wpisz ktoś seansy saunowe, to się ucieszę chociaż, że oglądacie trochę dłuższe te filmy. Są u mnie weterani, wiem, piszecie. Bajeczka. Mówię wam, dwa dni seansów wykończyły mnie. O dwudziestej trzeciej Oskar robi takie piekielne. Nikola jeszcze wpada i dopala. Kto jeździ, to wie. I we dwóch jadą. Oskar zużywa o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć litrów wody, jak pamiętam. Ja siedzę na dole, Jola na drugim, ludzie hardkorzy na trzecim, ale wszyscy uciekali po drugiej kulce, nie? Z góry, nie dało się. Ja jeszcze jestem zamięczak trochę, żeby siedzieć u góry, ale przesiaduję całe seanse i teraz czelać, czelać Częstochowa. Korci nas, żeby tam pojechać, bo tam Oskar często jest, bo on tam gdzieś stamtąd pochodzi. Poznań troszkę na drugi plan odpadł, ale jestem zajarany. Powiem wam, nie wkręciłem się tak jak teraz. Co on drugi raz przyjechał, był najpierw pod koniec wakacji i teraz przyjechał. No teraz był, teraz, nie? Początek listopada. Może do Wangi kiedyś przyjedzie. Rozmawiałem z nim na ten temat, ale chłop jest tak już poukładany. Wiecie, no na miesiąc czy półtorej do przodu, nie? Tak chłopaka przyjmują fajnie, no bo ma talent. Dziękuję. Do następnego. A tam się ładnie pali. Elegancko, ale jestem wypompowany.